Świetnie spisał się na Karowej Jacek Jersina, poprawiając swoją pozycję z 8 na 5. Równą formę zaprezentował Wiesław Stec, który jak po Bemowie pozostał na 7. miejscu w klasyfikacji generalnej Barbórki. Straty z Bemowa z nawiązką odrobił Robert Gryczyński. Po raz kolejny potwierdził, że technicznie jest jednym z najlepszych kierowców w Polsce. W kryterium uzyskał drugi czas i taką samą pozycję zajął w klasyfikacji końcowej. Bardzo ostry start Bogdan Ludwiczak przypłacił roztrzaskanym zawieszeniem. Próbę jednak ambitnie ukończył. 27. pozycja w rajdzie. Młodszy z braci Steców Zbigniew pojechał karową niezwykle efektownie. Niestety nie poszło to w parze z dobrym wynikiem. Spadł w klasyfikacji o 6 miejsc na 10. lokatę. Kolejny nasz kierowca Piotr Świeboda wobec dobrej jazdy Gryczyńskiego stracił doskonałą trzecią lokatę, spadając o oczko niżej. Jako przedostatni na trasę ruszył Leszek Kuzaj i już na tym pierwszym newralgicznym zakręcie popełnił poważny błąd, który jednak mógł skończyć się gorzej. Zawodnik ambitnie próbował odrobić straty, ale nie udało się. Uzyskał trzeci czas na Karowej, zajmując w rajdzie Barbórki trzecią lokatę. Ostatni na trasę wyruszył najszybszy na Bemowie Robert Herba, ulubieniec nie tylko warszawskich kibiców, znał rezultaty swoich rywali i pojechał tak, jak powinien. Prowadził swego Lancera optymalnym torem, dlatego i na Karowej okazał się najszybszy. Zwyciężył rzecz jasna w tegorocznym rajdzie Barbórki.